Wow, wózek pełen smakołyków. Wezmę sobie jak najwięcej. O nie, to wszystko jest moje. Wow, co to? To wygląda na nowy challenge. Pizza. Podoba mi się taki początek. Dostałaś marne okruchy. A ja mam całą górę. Nie chwal się tak, Zak. Lepiej spójrz tutaj. Teraz naprawdę przebudził się we mnie zwierzęcy apetyt. Zak, daj mi nóż. Nie, on jest mój. No dobra, i tak sobie poradzę. Rolada z pizzy. Widzieliście kiedyś coś takiego? Jakie to jest pyszne! I po wszystkim dałam radę. Teraz ja. W moim przypadku nie obejdzie się bez noża. Który jest niestety całkiem tępy. Dobrze, że wziąłem ze sobą piłę. Przerażasz mnie. Spokojnie. Ja tylko pokroiłem pizzę. O, boskie dzieło włoskich mistrzów, nie masz sobie równych. Zaraz to sprawdzimy. Nie potrzebuję noża, zjem to tak po prostu.
What?
To jest naprawdę dobre, mieliście rację. Najadłam się do syta. Z takim brzuchem nie zmieścisz się w żadnych drzwiach. Jedno ciasteczko? Jakoś mało. To jest lepsze niż nie wiadomo co. Masz rację. Zjem chociaż tyle. Jest pyszne. Uwielbiam Oreo. Więc na pewno smakowałoby ci moje kolorowe, wielowarstwowe ciasteczko. Myślę, że brakuje mleka. To jest takie słodkie, że trzeba popić.
Yeah!
Idealne połączenie smaków. Czas się dowiedzieć, co kryje się w tym małym pudełeczku. Nic nie słychać. Zaraz sprawdzimy. Wow, ale ogromne ciastko! Jak ono się tu zmieściło? Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Muszę spróbować wszystkie naraz. Bardzo mi smakowało. Było wyśmienite.
Nie rozumiem, dlaczego wy macie gumy do żucia, a ja nie? No, ja też mam jakoś bardzo mało. Wybaczcie, ale tym razem szczęście dopisało właśnie mnie. To na pewno. W porządku, zjem jedną gumę. Ja tak szybko nie dam rady. Och, jakie to jest pyszne. Chcę więcej. Czas na balony. Ale super wyszło. Poleciał. A co ja mam zrobić? Może guma do żucia gdzieś się schowała? O, tu jest! W końcu mi się poszczęściło. To dopiero zdobycz! Muszę tego natychmiast spróbować. Wow, jaka prędkość! Gotowe zobaczyć ogromny balon? Myślę, że już wystarczy. Jestem gotowa, żeby ci w tym pomóc. No i proszę, teraz jestem cały w gumie. Każdy dostał po jednym hot dogu. To dziwne. Czy to musztarda? Zaraz się dowiemy. Jestem gotowa, żeby spróbować jako pierwsza. Życzcie mi powodzenia. Jest pyszny, tylko trochę suchy. Ale z wodą będzie w sam raz. Teraz wy. Nie mam nic przeciwko, ale dodam sos. Skoro nie jest taki ostry, to dodam go więcej. Mam nadzieję, że nie przesadziłam. O nie! Chyba popełniłam błąd. Od razu lepiej. Twoja kolej, Zak. Przyznaję, że trochę mnie nastraszyłyście, ale nie ma już odwrotu. Trzeba dodać jak najwięcej sosu. Mam nadzieję, że nie spłonę. Pomocy! Trzymaj się, mam gaśnicę. Emma, dziękuję ci, uratowałaś mi życie. Polecam się na przyszłość. To wygląda jak żelkowe oko. Tak, to właśnie ono. Spójrzcie tylko, ile ich jest. Jak myślicie? Pasują mi czerwone oczy? Są idealne.
A co gdybym była piratem? Prawdopodobnie wyglądałabym właśnie tak. Jestem Emma, piratka Czerwone Oko. Te wygłupy zaostrzyły mój apetyt. I po wszystkim. Misja zakończona. Nie potrzebuję już opaski na oczy. Nadszedł czas, żebym i ja się pokrzepił. Jesteś taki zwinny, Zak. Zręczność i szybkość reakcji to moje mocne strony. A na koniec specjalna sztuczka. Udało mi się. Złapałem dwa naraz. Nie jestem pewna, czy uda mi się to powtórzyć, ale mam inny plan. Chętnie pomogę ci go zrealizować. Otwórz szeroko buzię i łap żelki. Zak, nie trafiasz do mojej buzi. Co z twoją zręcznością? Przykro mi to mówić, ale coś poszło nie tak. Te pankejki są takie słodkie i są tak fajnie przypieczone. Szkoda, że ich nie skosztuję. Nie smuć się. Możesz patrzeć, jak my jemy. Zacznijmy. Bita śmietana doskonale dopełnia pankejki. Z pewnością tak jest, ale mam jeszcze lepszy dodatek. Sos czekoladowy.
Okay.
To świetny pomysł. Poleję nim twoje pankejki. Nie myliłam się, to smakuje wspaniale. W takim razie może spodobać się też inny sos, na przykład tabasco. Gdzie jest mój ostatni pancake? Chętnie go zjem. Ale to jest ostre, zaraz spłonę. Co to? Wygląda na to, że szczęście się do mnie w końcu uśmiechnęło. Zak, daj mi trochę bitej śmietany. Proszę, częstuj się. Z przyjemnością. Zak, potrzebuję jeszcze więcej bitej śmietany. Myślę, że wykorzystujesz moje dobre serce. Czas dać ci małą nauczkę. Ciekawe, co powiesz o piance do golenia? Dziękuję, Zak. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Fu, to jest obrzydliwe. <laughs> Przykro mi, że ci nie smakuje. Tik-tak. No nieźle. Zgadzam się. A jeszcze lepiej, kiedy jest ich więcej.
Spróbujmy. Szkoda, że mam tylko jedną drażetkę. Jest smaczna, ale to zdecydowanie za mało. Dobrze, że ja mam ich więcej. Wow, tu jest kilka smaków. Spróbuję wszystkie naraz. Dobry pomysł. Ja też nie zamierzam się bawić. Przesuńcie się, potrzebuję dużo miejsca. Jakie jaskrawe kolory! To wygląda naprawdę ładnie. Wysyp jeszcze trochę, Jess. No dalej. Czas spróbować. Zobaczcie, co ja potrafię. Ostatnia drażetka i po wszystkim. Wow, jesteś jak odkurzacz. To niesamowite. Teraz mam super świeży oddech. Niby co można zjeść takim małym widelcem? Wow! Kate, swoim mogłabyś zjeść dinozaura. Co ja tu mam? Co? Taki mały żelek? To nie jest odpowiedni rozmiar. Dlaczego to takie trudne? Kate, a czemu nie spróbujesz zjeść żelka ręką? Masz rację. Jesteś taka mądra, Suzy. W ten sposób jest o wiele wygodniej. A co ty tam masz? Idealny rozmiar. Kate, pomożesz mi? Chętnie. Otwórz szeroko buzię. Ups. Nie trafiłam. Teraz moja kolej.
Wow!
A co to za mucha?
Oh no!
Nie zamawiałam muchy. Ale ona jest nieznośna. Zaraz się z nią rozprawię.
Oh no!
To się nazywa trafienie w cel. Kto teraz? Kto? Ja? Zobaczmy.
Ciekawe, gdzie rosną takie małe arbuzy?
What?
Mam nadzieję, że jest smaczny. Chyba nie powinnaś go jeść ze skórką.
What?
I jak smakuje? Całkiem nieźle. Zobaczmy, co ty masz.
Yes!
Znowu idealny rozmiar. Zaserwuję sobie orzeźwiający arbuzowy sok. Świetny pomysł, Suzy. Dziewczyny, uważajcie. Niezła seria. Raz, dwa, trzy. Czas przypomnieć sobie ciosy karate. Lepiej z nią nie zadzierać. Czekajcie, jeszcze z nim nie skończyłam. A ja! Niebezpieczne starcie. I wygląda na to, że mimo wszystko arbuz wygrał. Dobra, uczcijmy zwycięstwo arbuza arbuzem.
Oh.
A ja nic nie mam.
Oh.
Co za niesprawiedliwość. Może później ci się poszczęści. Uwielbiam czekoladę. W dodatku w środku jest niespodzianka.
Awesome! Yes!
Bingo!
Za wcześnie się cieszyłaś, Jess.
Oh no!
Wiem, do czego mi się to przyda.
Oh.
Co ona kombinuje? Trochę podgrzejemy. I gorąca czekolada gotowa. No nieźle, Jess, ale mogłabyś się podzielić.
Awesome!
Uwielbiam gorącą czekoladę. A co ja mam w środku? Ojej, jakie maleństwo!
Oh, baby.
A gdzie jest twoja mamusia, słodziaku?
A oto i twoje jajko, Kate. To dopiero rozmiar. Potrzebuję specjalnego narzędzia, żeby je rozbić. A oto i jego mama. Myślę, że ona chce zabrać naszego kurczaczka.
What?
Nie, nie oddam go nikomu. Jesteś taka ładna. Chcesz kawałek? Nie? No to ja zjem wszystko sama. Zobaczmy. To raczej nie dla mnie. Dla ciebie, dla ciebie, Suzy.
Okay.
Dobra, szkoda tylko, że nie mogę tego zobaczyć. Dobrze, że mam okulary.
Wow!
Truskawkowy nos? Mam nadzieję, że nie jest jadalny. To teraz sprawdzę, co ja mam. No przecież się tym nie najem. Tak jak myślałam, nadal jestem głodna.
Oh.
Oh, forget it.
Suzy, może jednak twój nos jest jadalny? Kate, chyba oszalałaś z głodu.
Okay, here we go.
Wow, mogę się poczęstować.
Oh my God! Yes!
Ręce precz. Wydaje mi się, że ta truskawka nie jest wystarczająco duża.
Uh-huh.
Ostrożnie, Jess. Nie chcesz chyba doprowadzić do eksplozji. Ostrzegałam! Wszystko w porządku?
Ice cream!
Zupełnie jakbyśmy były w chmurach. Niezła zabawa!
Yes!
Uwielbiam lizaki. Czekaj, a gdzie jest Suzy? Tutaj jestem!
Oh my God!
Ten lizak ledwo mieści się w moich rękach. A mój jest na jeden gryz. I po wszystkim. No przecież nie zjesz sama tak dużego lizaka.
Okay.
Ale słodki. Dodam odrobinę czegoś kwaśnego. Już lepiej byś zjadła górę cytryn.
Yes!
Oj, źle obliczyłam proporcje. Teraz nie da się tego jeść.
Zajmę się moim gigantycznym lizakiem. To mało prawdopodobne, żeby Suzy dała radę zjeść go sama. Potrzebuję pomocy. Kate, co ty robisz?
What?
To nie ja. To prawda, bo to ja. Pa!
Hello.
Ale to pyszne pomagać przyjaciółce. Suzy! Tutaj! Myślę, że Kate musi trochę odpocząć. Jesteśmy tu sami, tylko ty i ja, mój słodki, pyszny lizaczku. Kate znowu dostała największą porcję. A ja swoją zjem najszybciej ze wszystkich. W sumie nie potrzebuję tych pałeczek. Spójrz, jak to się robi. Lubisz się przechwalać, Suzy, co? Może poprawić ci fryzurę. Myślę, że teraz wygląda lepiej. Kate, przestań się śmiać i zajmij się swoją porcją.
Okay, here we go!
Jak sobie życzysz, Suzy?
What?
Z kim ty tam rozmawiasz?
Well, thank you very much.
A co to takiego? Wygląda na to, że ten challenge doprowadził Kate do szaleństwa. Wy tu sobie zostańcie, a ja muszę lecieć.
Oh, come on!
Co może być lepszego niż wanna pełna jedzenia?
Aha.
Ja też nie miałabym nic przeciwko takiej kąpieli. Ręce precz!
No.
Tylko żartowałam. Częstujcie się, starczy dla wszystkich. Jakiej wielkości porcje lubisz? Podziel się tym w komentarzach i opowiedz nam o swoich ulubionych potrawach, a my postaramy się, żeby trafiły do naszego kolejnego wideo.